Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Trochę mnie nie było, trochę sprawy prywatne, ale widzimy się z powrotem. Jak widzicie, trochę innej scenerii, już w końcu jestem w domu. I widzimy się na euro-dolarze na miesięcznym interwale. Aktualnie znajdujemy się w tym poszczególnym miesięcznym fair value gap. Jak widać, mocno odbiliśmy niżej i, i cały czas mamy trend wzrostowy. Już wcześniej na materiałach mówiłem o tych dwóch poszczególnych fair value gap, lecz na razie nie ma co się w nie za bardzo zagłębiać. Przechodząc sobie na weekly, mamy dosyć choppy sytuację. Jak widzicie, żaden, żaden tydzień nie zgarnia poszczególnego poziomu oprócz dwa tygodnie temu, zawitając do właśnie wcześniej wspomnianego fair value gap. I tak naprawdę teraz na rynku trzeba będzie czekać na rozwój sytuacji i albo pójdziemy po sell side, albo pójdziemy po buy side. Dosyć logiczne. Na daily, na, na dniowym interwale widać już troszkę więcej. Jak widać, to jest ostatni low. Wybiliśmy wyżej, to jest ostatni low, nie przebijamy go aktualnie, lecz zmierzamy troszkę niżej. Zawitaliśmy do tego fair value gap i moim zdaniem, jeżeli go nie przebijemy, zostaniemy wewnątrz, pójdziemy po następny sell side liquidity i jak dla mnie następnym celem będzie ten fair value gap i te poszczególne tutaj sell side liquidity. Zerkając sobie na G B P U S D, nie mamy żadnego poszczególnego fair value gap, w którym się znajdujemy. Zgarniamy to buy side liquidity i wydaje mi się, że nie. Nie zdołało nam się dotrzeć do tego fair value gap. Zobaczymy, jak wygląda to na weekly. Tu też mamy choppy sytuację, ale już mamy troszkę większe świece. Ostatnie dwa, dwa tygodnie temu wybija nam buy side liquidity. Patrząc sobie na daily, zawitaliśmy do order blocka i zmierzamy niżej i cena tu już przebiła strukturę, więc może być to lekki wskaźnik dla euro-dolara, że również będziemy zmierzać niżej. Zawitaliśmy do tego fair value gap i kolejnym po drodze może być ten. Mamy jeszcze buy side liquidity, zatem G B P może posłużyć jako świetny wskaźnik dla euro-dolara i tutaj utworzyły nam się piękne equal lows, a pod equal lows na miesięcznym mamy fair value gap. Dobre miejsce jako cel.
Raczej przyszły tydzień zgarnięcie high of the week albo na mniejszych interwałach poszczególne buy side liquidity, a następnie pójście niżej. Patrząc sobie na D X Y i na G B P U S D, w sumie jeszcze zaraz Wam to pokażę, mamy utworzenie lower low, a na G B P U S D nie mamy utworzenia higher high. Lekka dysproporcja. Może być to albo miejsce do reversala, kurwa, albo G B P za niedługo nadrobi sytuację. Na weekly mamy zgarnięcie wcześniej wspomnianego sell side liquidity, też mamy choppy sytuację. Ostatnie dwa tygodnie, ostatnia świeca, która cokolwiek działała, była dwa tygodnie temu, zgarniając nam sell side liquidity. I tu cena również przebiła strukturę jak na G B P, tylko w przeciwną stronę. Znajdujemy się aktualnie w tym fair value gap, a po drodze mamy jeszcze jeden. No to znaczy, że raczej będziemy zmierzać po poszczególny poziom. Kurwa mać. Podsumowując sobie na euro-dolarze i na G B P U S D, jeżeli będziemy szli wyżej, to już raczej kontynuacja trendu wzrostowego. Jeżeli będziemy szli niżej, to oczekuję na mocniejsze sell side liquidity, jakim na G B P, na euro-dolarze jest jeden kropka jeden trzy dziewięć jeden cztery, a na G B P to są relative equal lows, które znajdują się na poziomie około jeden kropka trzy jeden trzy siedem dziewięć.
Jeżeli ruszymy niżej tylko po to, żeby zgarnąć sell side, a następnie zawracamy, to właśnie ten poziom. Raczej nigdzie pomiędzy nie oczekuję na jakiś szybki zwrot akcji. Poza tym mamy tutaj mamy mniejszą konsolidację, a tu buduję teraz troszkę większą. To już raczej by było lepiej przycelować jakiś konkretny poziom. Zerkając sobie jeszcze na Forex Factory na przyszły tydzień, został zawieszony Urząd Federalny w U S A, zatem właśnie mamy tentative. Są to niepewne wiadomości i raczej zostaną przełożone, tak jak było w ten piątek. Tutaj, tutaj razem z tymi newsami było N F P jako pierwszy piątek miesiąca i zostało przesunięte na przyszły piątek. Zobaczymy, jak sytuacja się potoczy. Jak dla mnie poniedziałek, wtorek, czwartek jak najbardziej na rynku. W piątek może być niepewnie, dlatego nie będę raczej spekulował. W środę F O M C, zatem może być albo choppy, albo rozbujać przed F O M C, a samo F O M C może nic za bardzo nie zdziałać. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Życzę Wam wielu udanych transakcji oraz wielu wyciągniętych lekcji. Trzymajcie się.